Czy warto inwestować i co daje inteligentne sterowanie ciepłem, ogrzewaniem w domu, ogrzewanie strefowe? O tym w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam Was do obejrzenia całości. Jest dzisiaj ze mną Bartek. Cześć.
Cześć, witam.
Eee, Bartek specjalizuje się w systemach, które w sterowaniu, e, głównie ogrzewaniem, ale też całym smartem domu.
Sterowanie. Szeroko pojętą elektryką.
Aha, dobra.
Jeżeli chodzi o ogrzewanie, system sterowania ogrzewaniem pozwala nam na sterowanie strefowe ogrzewaniem w domach, co niesie za sobą dwie bardzo duże korzyści.
Mhm.
Jedną korzyścią jest komfort, bo pozwala nam na sterowanie ogrzewaniem indywidualnie, na przykład w łazienkach, indywidualnie w salonie, indywidualnie w sypialni, więc wpływa to na komfort życia. Z drugiej strony bardzo wymierną korzyścią są finanse.
Mhm.
Dlatego, że przykładowo jedne pokoje, w których w danym momencie świeci słońce, mocniej się nagrzewają, z rzeczy samej naturalnie. W innych pokojach, gdzie jest cień, jest potrzeba dogrzania, natomiast nie mając systemu strefowego ogrzewania, ogrzewanie jest puszczane na cały dom. W momencie, kiedy mamy to ogrzewanie podzielone na strefy, dogrzewana jest tylko strefa, która tego wymaga.
Mhm.
Czyli na przykład, jeżeli w salonie świeci słońce i słońce podnosi nam temperaturę w salonie, ogrzewanie w salonie się wyłącza, natomiast w łazience, w której nie ma okna i jest potrzeba dogrzania tego pomieszczenia, to ogrzewanie cały czas pracuje.
Mhm. E, dobrze, czyli tak, e, jeśli instalujemy ogrzewanie strefowe, to zapewniamy sobie, że w każdym pomieszczeniu zawsze jest ta sama temperatura, tak? Że system po prostu bilansuje to, uwzględniając te zyski albo straty, tak?
Tak jest.
Które są na zewnątrz domu.
System bilansuje jak bilansuje. W każde pomieszczenie jest wyposażone w regulator, tak jak tutaj widzisz, jeden z regulatorów. On szczytuje temperaturę i przekazuje informację bądź do listwy zarządzającej, bądź do centrali Sinum, która uruchamia daną strefę w ogrzewanie, bądź ją rozłącza.
Mhm.
Czy to będą kaloryfery, czy to będzie ogrzewanie podłogowe, to już jest wszystko kwestią rozwiązań, jakie zastosujemy, ale każdą strefą możemy zasterować.
Aha. Okej, to tutaj pierwsze pytanie, zaraz przejdziemy do różnicy między kaloryferami a, a podłogówką. Natomiast pytanie właśnie o te sterowniki. Powiedziałeś, że w każdym pomieszczeniu, które ma być osobno sterowane, musi być jakiś taki e, czujnik, tak?
Regulator, tak.
Regulator.
Regulator, który szczytuje temperaturę w danym pomieszczeniu i przekazuje informację do sterownika o tym, czy dana strefa ma być dogrzewana, czy jest wystarczająco ciepła i w tym momencie rozpinamy ogrzewanie na, na, na danej strefie.
Mhm. Dobra, to teraz e, kolejne pytanie tutaj, jeśli chodzi o te e, sterowniki, regulatory.
Tak.
Tego typu rzeczy wyglądają właśnie jak te takie pstryczki na ścianach. Czy one właśnie w takiej pozycji powinny się znajdować, gdzieś na ścianie przy wejściu? Czy są jakieś, nie wiem, zasady, gdzie powinny być, gdzie mogą być, gdzie nie powinny być?
E, tak, z reguły one są montowane przy przełącznikach e, od światła, natomiast no, nie zalecamy montażu poniżej metra czterdziestu. Ta temperatura powinna być sczytywana optymalnie i odległość od podłogi powinna wynosić około metra czterdziestu.
Mhm. Dobra, czyli to nie jest coś takiego, że na przykład e, to jest regulator, gdzie możemy tutaj sobie ustawić, zobaczcie, e, temperaturę. Każdy regulator ma wyświetlacz, prawie każdy, to chyba nie ma, tak?
To jest czujnik.
Czujnik. No właśnie, pytanie, czy mogą być jakieś takie czujniki, które nie będą widoczne na ścianie, nie będą miały takiego sterowania, tylko po prostu będą szczytywały temperaturę, a na przykład smart możemy to sobie zrobić z, mm, ze smartfona.
Musimy zainstalować urządzenie pomiarowe, czyli musi być albo regulator, albo czujnik. Czujnik od regulatora różni się tym, że czujnik sczytuje temperaturę tylko i wyłącznie i przekazuje tą informację do centrali, natomiast regulator daje nam jeszcze możliwość regulowania z poziomu pomieszczenia. Jeżeli mamy czujnik, możemy regulować temperaturą jedynie z poziomu aplikacji w telefonie, na komputerze bądź tablecie.
Aha, rozumiem. E, no właśnie, bo niektórzy chcą mieć to wszystko ukryte, zautomatyzowane, czyli tego typu czujnik możemy umieścić, żeby jak najmniej nam...
Możemy go umieścić w wersji mini, tak jak jest tutaj. Wtedy jest on najmniej widoczny.
Aha, no to już jest faktycznie, nie? To jest tego typu skala, więc to faktycznie już można gdzieś coś ukryć i mieć wszystko sterowane z telefonu.
Tak, ale, tak, ale musi być to wiarygodne e, miejsce, źródło pomiarowe z danego pomieszczenia.
Mhm. Czyli nie możemy tego na przykład położyć na parapecie, bo słońce nam już zaburzy odczyt.
Żeby to miało... Tak, tak, powinniśmy to zamontować w najbardziej neutralnym takim miejscu w pomieszczeniu. Tak jak mówię, z reguły klienci instalują to sobie w okolicach przełącznika światła. Jak zobaczysz, jak przejdziemy na przykład do systemu Sinum, mamy również regulatory zespolone z włącznikami świateł do systemu. Tak jak wcześniej wspominałem o tym zarządzaniu, szeroko pojętym zarządzaniu energią, więc tego typu rozwiązania też mamy i one są właśnie dedykowane do, do pomieszczeń.
Aha, dobra. E, tutaj jedna taka rzecz przyszła mi na myśl, więc od razu Ciebie spytam tro-, trochę może zmieniając temat, a może nie. Pytanie, bo to też jest dużo takich dyskusji w internecie na forach. Zmniejszanie temperatury na noc i na okres, kiedy na przykład wyjeżdżamy. I teraz wyjazdy mogą być różne. Albo do pracy wyjeżdżamy na osiem godzin i tam osiem dziesięć godzin wracamy, albo wyjeżdżamy na przykład na weekend, albo na tydzień. I tutaj dużo jest sprzecznych informacji, czy jest to w ogóle opłacalne, czy ma to sens.
Mhm.
Mamy dwa rodzaje ogrzewania. Ogrzewanie podłogowe i ogrzewanie kaloryferowe. W przypadku ogrzewania kaloryferami tempo nagrzewania się i chłodzenia pomieszczenia jest znacznie szybsze aniżeli przy ogrzewaniu podłogowym. Ogrzewanie podłogowe ma bardzo dużą bezwładność. W związku z tym, jeżeli mielibyśmy używać tego, tak jak mówisz, schładzania pomieszczenia w momencie, kiedy jest, znajdujemy się poza domem, przy kaloryferach w okresach takich wyjście do pracy, powrót z pracy, przy kaloryferach ma to sens. Przy ogrzewaniu podłogowym ta bezwładność jest zbyt duża i to już sensu nie ma. Dalej przy podłogówce zachowamy sobie komfort podziału na strefy, czyli w łazience na przykład dwadzieścia cztery stopnie, w salonie dwadzieścia dwa, w sypialni dziewiętnaście. Natomiast to wychładzanie domu i ogrzewanie go w momencie powrotu w ciągu jednego dnia nie ma sensu. Nie spełni swojego zadania, może tak. Natomiast przy wyjazdach dłuższych, na przykład na ferie, na tydzień, dwa, jak najbardziej ustawiamy wtedy wychłodzenie domu, dajmy na to do temperatury osiemnastu siedemnastu stopni i planujemy sobie dwa dni przed powrotem, ustawiamy temperatury już właściwe i ten dom w ciągu tych dwóch dni dojdzie do tego poziomu zadanego, więc jak przyjedziemy, to będzie komfort. Mhm. I to jest ta różnica między kaloryferami a podłogówką.
Okej, tutaj też powiedziałeś, e, wydaje mi się istotną rzecz, że jak mówiłeś o schładzaniu, że do osiemnastu stopni, tak? A, a nie do dziesięciu, bo niektórzy mówią, a zmniejszę sobie tam dziewięć dziesięć stopni, żeby jak najwięcej zaoszczędzić.
Nie wiem, czy osiągniemy aż tak dużą oszczędność, schładzając dom do dziesięciu stopni. Z doświadczenia wiem, że jest to osiemnaście siedemnaście stopni i to jest taka temperatura, do której opuszczamy. Ona naprawdę generuje już potężną oszczędność.
Mhm.
Tak.
Okej, dobra, to teraz wracamy znowu do tej różnicy e, kaloryfery i grzejniki.
Mhm.
I pytanie właśnie, czy tutaj też jest sens sterowania. Niektórzy mówią, że na przykład grzejnikami tak, a z podłogówką na przykład nie ma sensu sterowania.
No to tak jak wcześniej wspomniałem, zarówno grzejnikami, jak i podłogówką jest sens sterować, dlatego że wyobraźmy sobie sytuację, że załącza nam się ogrzewanie podłogowe, które idzie, jest rozprowadzane po całym domu. W związku z tym piec pracuje, pompa obiegowa pracuje i to jest puszczane we wszystkie strefy ogrzewania podłogowego, bo nie mamy wybranych stref, bo nie, w żaden sposób tego nie kontrolujemy. Natomiast jeżeli mamy ten dom podzielony na strefy, to możemy, zgłosi nam się jedna albo dwie strefy, które potrzebują grzania, będzie puszczone, pompa obiegowa puści ogrzewanie, dajmy na to na sypialnię i łazienkę, a wszystkie pozostałe strefy zostają niepracujące. W związku z tym wynika z tego bardzo duża oszczędność, ile ten piec musi pracować, tak?
Owszem, tak jak wspomniałem, podłogówka ma większą bezwładność, natomiast ten piec będzie pracował tylko na te dwa pomieszczenia, a nie na cały dom.
Mhm. No właśnie, i tutaj pytanie jest, bo niektórzy mówią, że czasem wystarczy takie najprostsze sterowanie on-off, tak? Czyli po prostu ustawiamy jedną temperaturę w jakiejś, nie wiem, centralnej części domu i to wystarczy, a resztę na przykład zakładając, że mamy podłogówkę, po prostu ustawiamy gdzieś tam jakąś proporcję hydraulicznie i to wystarczy. Więc pytanie, czy odczujemy różnicę montując bardziej zaawansowane sterowanie, czyli kupując droższe, bardziej inwestując. Pytanie, czy oprócz tego komfortu, że mamy to, co już mówiłeś, tak, że wszędzie możemy mieć idealny ten komfort taki, jak, jak naprawdę tego potrzebujemy, czy oprócz tego są jeszcze jakieś korzyści z takiej inwestycji?
Mhm. W dalszym ciągu, jeżeli będziemy mieli jeden punkt pomiarowy w domu, to dalej będzie on decydował o włączeniu bądź wyłączeniu ogrzewania na cały dom.
Mhm.
Tak? Więc jeżeli umieścimy sobie regulator w salonie i w salonie akurat będzie chłodniej, a na górze wszystkie pomieszczenia dostaną słońca, one będą nagrzane, to regulator w salonie zgłosi nam potrzebę grzania i będzie grzało na cały dom. W momencie, jeżeli to mamy rozbite na strefy, tylko będą dogrzewały się strefy, które tego domu wymagają, tak?
Mhm.
Więc jest to potężna oszczędność, jeżeli chodzi o zużycie paliwa grzewczego, tak? Czy to będzie gaz, czy to będzie prąd przy pompie ciepła.
Mhm.
Te urządzenia po prostu krócej pracują, efektywniej, bardziej dogrzewają.
Mhm. No właśnie, tutaj jeszcze skupmy się na chwilę na samych kosztach ogrzewania, tak? Czyli z tego, co mówisz, już logicznie sobie można wywnioskować, że jeśli nie grzejemy strefy, która nie potrzebuje tego grzania, to z tego już wynikają jakieś oszczędności. Tak. Czy macie, wiadomo, że każdy dom jest inny, e, każdy dom jest inny, już nie wchodząc w szczegóły, bo to może być i system rozprowadzenia ciepła, i źródło, e, i sposób docieplenia i tak dalej, ale czy są, czy jest jakiś taki zakres typu tam, nie wiem, pięć do piętnastu procent, że możemy spodziewać się tego typu oszczędności montując ogrzewanie inteligentne strefowe?
Jako firma z tyluletnim doświadczeniem w ogrzewaniu, e, ponad dwudziestoletnim, tak, z bardzo dużym doświadczeniem w ogrzewaniu strefowym, z szeregiem badań, jesteśmy w stanie, mamy poparte e, badaniami i naszym doświadczeniem i takie, taka oszczędność w skali roku na paliwie grzewczym wynosi około dwadzieścia procent na budynku.
dwadzieścia procent.
dwadzieścia procent.
dwadzieścia procent to jest dosyć dużo, bo zakładając, że wydajemy takie minimum dwa tysiące złotych na ogrzewanie na sezon, to jest czterysta złotych rocznie.
Tak, tak, zgadza się.
No to już jest dosyć sporo, czyli rozumiem, że ten, to ogrzewanie zwraca się, inwestycja w te systemy się zwraca w jakiś sposób.
Zwraca się dokładnie w jakimś czasie w, na domach czy na inwestycjach, na obiektach inwestycyjnych.
Czy tutaj też jest jakaś taka zależność, że na przykład, nie wiem, stare budynki z kaloryferami zwracają się szybciej niż na przykład nowe z podłogówką?
Też zależy od klasy energetycznej budynku, tak? Jedne budynki są lepiej docieplone, drugie gorzej, jedne wymagają więcej tego grzania, drugie mniej. Natomiast trzeba pamiętać, że wygląda to proporcjonalnie, tak? Czyli w tym starym budynku też ta oszczędność będzie widoczna i też będzie wynosiła około dwadzieścia procent.
Mhm. Dobra, czyli mamy już, inwestując w inteligentne ogrzewanie strefowe, oszczędzamy już około dwadzieścia procent na samych rachunkach, ale tutaj też gdzieś w międzyczasie powiedziałeś, że e, tego typu sterowanie potrafi zoptymalizować pracę e, źródła ciepła.
Tak jest? Zoptymalizować na zasadzie takiej, że e, możemy sterować e, źródłem ciepła, czyli w momencie, kiedy jedna strefa zgłasza nam potrzebę grzania, wówczas odpala się kocioł, dogrzewa daną strefę. W momencie, kiedy wszystkie strefy osiągają zadaną temperaturę, kocioł dostaje polecenie wyłącz się.
Mhm. Dobra, to mówisz o kotle, a pytanie teraz, co z pompami ciepła, bo tutaj też są różne teorie, że czasem sterowanie potrafi na przykład zwiększyć C O P, albo nie wiem, wydłużyć pracę sprężarki, bo o pompach ciepła też jest bardzo dużo mm, teorii, mitów, e, historii i właśnie niektórzy mówią, że na przykład pompa ciepła w zależności od tego, jak jest dobrane tam, nie wiem, e, samo ogrzewanie, rozprowadzenie ciepła, to możemy to wydłużyć albo skrócić żywotność tej pracy, tej pompy sprężarki.
W przypadku pomp ciepła jest tak, że one faktycznie potrzebują e, odrobinę od czasu do czasu, jeżeli nie pracują na e, ogrzewaniu, potrzebują takiego miejsca, żeby się odszronić, rozmrozić, tak?
Mhm.
E, żeby przejść ten proces defrostu. Żeby to zrobić, wówczas zostawia się na przykład w przypadku ogrzewania podłogowego jedną pętlę bez zarządzania i wtedy ta pompa ma, ma możliwość odszronienia się. W przypadku, jeżeli mamy zamontowany bufor, no to wtedy nie ma tego problemu, możemy dalej sterować wszystkimi strefami, natomiast pompa odszrania się do bufora, czyli jakby ten proces rozmrażania, defrostu przechodzi przez bufor.
Mhm. Jeśli macie pytania, bo tutaj do samego ogrzewania na pewno będzie bardzo dużo pytań. Koszt ogrzewania jest jednym z większych kosztów e, utrzymania budynku, więc piszcie swoje pytania i tutaj, jeśli będzie ich sporo, to jeszcze raz się spotkamy, o tym porozmawiamy, odpowiemy na wasze pytania. Natomiast ciebie jeszcze spytam, bo mówiłeś, że tutaj wasz poprzedni system, ten pierwszy, zarządzał tylko ogrzewaniem, natomiast ten zarządza już jakby całym smart domem, ale powiedziałeś też, że między innymi rekuperacją.
Tak. Tak.
Tak, mamy możliwość, ponieważ nasze urządzenie ma e, różne możliwości, różne, działa w różnych protokołach e, komunikacyjnych. Wszystkie nasze urządzenia komunikują się radiowo bądź w protokole komunikacyjnym S bus, a oprócz tego mają możliwość komunikowania się w protokole, który nazywa się protokołem Modbusowym. I jest to protokół, po którym rozmawiają ze sobą różne urządzenia różnych producentów.
Mhm.
I w tym momencie udaje nam się szczytywać do naszej centrali różnego rodzaju informacje z rekuperatora i przekazywać te informacje z naszych urządzeń do rekuperatora. Jak to działa? Działa to tak, że przykładowo mamy czujnik wilgotności, oprócz czujnika temperatury, czujnik wilgotności w jednym urządzeniu w pokoju i ustawione wartości w centrali. Uruchom rekuperację na pierwszy bieg przy takiej i takiej wilgotności, na drugi bieg przy takiej, na trzeci przy takiej.
Mhm.
I to jest określane płynnie przy programowaniu centrali pod wymagania indywidualnego użytkownika.
Mhm. Dobra, e, czyli tak jak widzicie, ten Smart Dom, e, system sterowania inteligentny, potrafi wpływać na wiele urządzeń i optymalizować nam pracę tych wszystkich urządzeń, a także wpływać na koszt utrzymania. Także e, tutaj z Bartkiem będziemy jeszcze pewnie nieraz rozmawiać, ale czekamy na Wasze komentarze, co Was konkretnie interesuje i wtedy będziemy rozwijać te tematy. Także tymczasem dziękuję Ci za, za informację, a Was zapraszamy do subskrybowania kanału, zadawania pytań i oglądania, co będzie dalej.
Dzięki serdeczne.
Zbliża się sezon grzewczy, więc tego typu tematy będą na czasie. Wiele osób będzie miało problemy, więc będzie szukało informacji, jak to rozwiązać lub jeszcze obniżyć rachunki przy rosnących niestety cenach energii. Dzięki za obejrzenie całości. Do zobaczenia. Cześć!
Pozdrawiam.